Każda drużyna ma swoje miejsce. Każda drużyna ma swoją historię. Wszyscy dążymy do jednego wspólnego celu. Bo dobra drużyna jest jak maszyna. Na jej sukces składa się wiele elementów. Każdy jest niezwykle istotny. Powinny ze sobą współgrać. Każdy ruch, każde zagranie jest zaplanowane. Ważna jest też iskra, ta nieodparta chęć dążenia do zwycięstwa. Dobry zespół to nierozerwalny łańcuch, który tworzą wszyscy. To wszystko razem musi działać, stanowić nierozerwalną całość, aby osiągnąć sukces. Kierunek obieramy zawsze ten sam. Osiągnąć cel, zrobić dobrą bramkę. Polargos, polski producent bram i ogrodzeń, sponsor strategiczny Legii Futsal, bo liczy się dobra bramka.